Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja oczywiście, kochani, jestem Audiolog, a to dosyć nietypowy odcinek, gdyż przedstawię wam dziesięć ciekawostek znanych lub nieznanych na temat polskiego systemu edukacji i ogólnie szkolnictwa. Wiem, że moi drodzy, pewnie tutaj są, pewnie będą jacyś hejterzy, którzy powiedzą, no wysysa sobie z palca te informacje, zatem moi drodzy, dzisiaj w opisie tego filmu pojawią się źródła, moi drodzy, wszystkich tych niesamowitych pierdół, które dzisiaj opowiem. To co, lecimy z odcinkiem? <laughs> Hashtag szkoła, kochani! Bang! Wybaczcie, kochani, że będę czytał, no ale dużo tego tekstu tutaj napisałem, a warto byłoby go naprawdę, moi drodzy, dokładnie przeczytać. Fakt pierwszy. Szkoła nie uczy życia, tylko produkcji pracowników. <laughs> Słuchajcie, pierwszy fakt to coś, co serio daje do myślenia. Szkoła, którą znacie, wiecie, dzwonki, zadania domowe, powstało tylko po to, żeby przygotować ludzi do pracy w fabrykach. <laughs> I co, moi drodzy, kto tutaj chciał być prezesem? Nie, nie, nie. Fabryki. Tak, chodziło o to, żeby każdy umiał wykonywać polecenia, był punktualny i posłuszny. Czaisz to, nie? Nie kreatywność, nie myślenie, tylko po prostu zwykła produkcja. Żeby wszyscy działali jak maszyny. Dlatego oczywiście mamy te nudne czterdziestopięciominutowe lekcje, przerwy wyznaczane co do minuty. Wiadomo jak to jest, nie? Przerwa jest dla nauczyciela, a nie na, dla ucznia. No to sobie weź ten dzwonek i tak dalej. A zamiast oczywiście prawdziwych umiejętności, tylko wykuwanie regułek, a potem oczywiście dziwimy się, że wychodzimy ze szkoły i nie wiemy, jak wypełnić P I T. I ja nie wiedziałem i się tego nie wstydzę. Oczywiście, kochani, źródło. Będzie ono jeszcze w opisie, ale wam też, moi drodzy, e, powiem co i jak. Wiele obecnych oczywiście systemów edukacyjnych bazuje na modelu pruskiego systemu, który powstał oczywiście w dziewiętnastym wieku w Prusach, mając na celu formowanie posłusznych obywateli i pracowników. Fakt numero duo, El Chiquita Banana Señorita. Oceny zabijają kreatywność. <laughs> Kolejna rzecz, kochani, to oczywiście oceny. Serio, wiecie jak bardzo oceny krzywdzą ludzi? <laughs> Cały ten system opiera się, kochani, na ocenianiu, kto jest lepszy, a kto gorszy. Ale to nie ma nic wspólnego z tym, jak ogarniasz życie. Kreatywność? Nie ma na nią miejsca, bo zamiast próbować nowych rzeczy, uczniowie oczywiście skupiają się na tym, żeby wpasować się w klucz odpowiedzi. Nie dostaniesz oczywiście punktów za coś kreatywnego, tylko za poprawną odpowiedź. I właśnie dlatego wielu ludzi przestaje próbować czegoś nowego, boją się po prostu, że zostaną ocenieni przez to. Ktoś wam kiedyś powiedział, że porażka to najlepsza lekcja? No to w szkole raczej nie. No bo przecież w szkole nie może być porażek, nie? Bo jeżeli będziesz miał za dużo porażek, to to nie jest żadna lekcja. Źródło. Badania przeprowadzone przez Sir Kena Robinsona pokazują, kochani, że system oceniania oparty na sztywnych kryteriach skutecznie hamuje kreatywność i innowacyjność.
<laughs> Fakt numero trio. Przemoc psychiczna w szkole jest realna. No kto by się spodziewał, co nie? Ten punkt, kochani, jest poważny. Przemoc fizyczna w szkołach to jedno, ale wiecie, co jest jeszcze gorsze? Przemoc psychiczna. Ciągły stres, presja, porównywanie do innych, wymagania rodziców, nauczycieli. A jak nie spełniasz oczekiwań? <laughs> Poczucie, że jesteś gorszy, oczywiście, że tak. A to wszystko, kochani, zaczyna się tak naprawdę od szkoły. Ludzie wpadają w depresję, mają problemy z samooceną, bo system uczy nas, że trzeba być najlepszym. A przecież każdy, kochani, to co powtarzam na kanale od co najmniej kilku lat, jest inny. Każdy ma swoje tempo, życie, kochani, to nie jest żaden konkurs. Nie. Źródło? Raport UNICEF z dwa tysiące dziewiętnastego roku <laughs> pokazuje, kochani, że presja związana z nauką i ocenami jest jednym z głównych czynników stresu wśród młodzieży, co prowadzi do problemów z samooceną i zdrowiem psychicznym. Dziękujemy Wam, szkoły oraz systemie edukacji, za tak postawione kryteria. Fakt czwarty. Nauczanie zdalne pokazało, jak bardzo szkoła <laughs> nie jest gotowa na dwudziesty pierwszy wiek, co nie? <laughs> No oczywiście, że tak. Pamiętacie pandemię i naukę zdalną? No właśnie, to był element, kochani, w którym wyszło na jaw, jak bardzo szkoła nie jest przygotowana na współczesność. Edukacja zatrzymała się gdzieś w przeszłości, a nagle okazało się, że technologia to klucz do przetrwania. Problem? <laughs> Szkoły były totalnie nieprzygotowane, brak sprzętu, brak kompetencji u nauczycieli, a uczniowie siedzieli przed ekranami często bez pomocy, ucząc się sami. A potem wróciliśmy do normalności, jakby nic się nie stało. Źródło? <laughs> Cała pandemia, kochani. Ujawniła globalne problemy z systemami edukacji, które nie były przygotowane na masowe nauczanie zdalne, co pokazało oczywiście raport UNESCO w dwa tysiące dwudziestym roku. No Boże święty. Kochani, dlaczego firmy technologiczne jakimś dziwnym trafem, czy na przykład firmy game devowe, nie miały najmniejszego problemu z tym, że nagle jeżeli wybuchła ta cała nieszczęsna pandemia, to nagle okazało się, że można pracować zdalnie. W szkołach? Uh-uh. <laughs> Factuno piątunio. Zadania domowe to pozornie niewinna, a jednak toksyczna praktyka. Zadania domowe, kto ich nienawidzi? No, łapki w górę, miśki. <laughs> Ale wiecie, że zadania domowe mają naprawdę zły wpływ na psychikę uczniów? Serio. Badania pokazują, że zbyt duża ilość zadań powoduje stres, zmęczenie, brak czasu na rozwijanie oczywiście pasji. To, o czym mówiłem, moi drodzy, jakieś dwa albo trzy lata temu na YouTubie. Ach, przecież szkoła to nie jest nasze całe życie. Dzieciaki i nastolatkowie mają prawo odpocząć, spędzać oczywiście czas z rodziną, przyjaciółmi, robić coś, co naprawdę kochają. Zadania powinny być w szkole, a nie przenosić się do domu. Ty, no przecież w końcu jak idziemy do domu, to chyba nie idziemy znowu do szkoły. Ale co ja tam wiem. Badania przeprowadzone, kochani, oczywiście przez Duke University w dwa tysiące czternastym roku Są idealnym źródłem do tego, żeby pokazać, że nadmiar zadań domowych negatywnie wpływa na zdrowie psychiczne uczniów i ich życie poza szkołą. Kiedyś, moi drodzy, słyszałem taki fajny kawał, może kiedyś zrobię cały odcinek na temat kawałów o szkole, ale moi drodzy, przylatują kosmici na Ziemię i mówią, kurde, jeżeli wy się tutaj uczycie dzień w dzień praktycznie przez dwadzieścia lat, to wy chyba potraficie, tutaj każdy obywatel chyba potrafi wynaleźć, nie wiem, rakietę kosmiczną. Factuno sextuno. <laughs> Nauczyciele są ofiarami, kochani, systemu. Również. Teraz, moi drodzy, coś, co może was zaskoczyć. Nauczyciele też są ofiarami tego systemu. Tak, serio. Większość z nich wcale nie chce zmuszać was do wkuwania bzdur, no ale sami niestety muszą działać według sztywnego programu. Nauczyciel, który próbuje coś zmienić, często trafia na opór od góry. Dyrekcja, kuratoria, przepisy, wiecie jak jest, nie? Więc zamiast, kochani, uczyć jak powinni, często są zmuszani niestety do robienia tego, co każe system, a przecież nauczyciel powinien być kimś, kto inspiruje i przede wszystkim, kochani, ma szacunek. Pamiętam, moi drodzy, jak my mieliśmy na studiach babkę od historii sztuki. Ale ona była zarąbista. Miała taki respekt, taką wiedzę, wiecie, zdjęcia, moi drodzy, w każdym miejscu świata. I to, moi drodzy, jest szacunek, jeszcze wiedzę. I nie wymagała jakiegoś sztywnego myślenia. No mega. Źródło Factuno Sextuno? Proszę bardzo. Zgodnie z badaniami opublikowanymi, moi drodzy, przez O E C D w dwa tysiące osiemnastym roku aż czterdzieści procent nauczycieli czuje się nadmiernie obciążonych biurokracją i sztywnymi ramami programowymi, co ogranicza ich kreatywność i swobodę nauczania. Dziękuję. Factuno Sextuno. Nie, siedem tuno. System nie uczy krytycznego myślenia. Co, zdziwko, nie? <laughs> Teraz coś, moi drodzy, co mocno uderza. Czy szkoła uczy was krytycznego myślenia? No właśnie. Zamiast tego zapamiętywanie, odtwarzanie i robienie testów, a to, czego naprawdę potrzebujemy w życiu, to umiejętność samodzielnego myślenia, umiejętność analizowania informacji i kwestionowania rzeczywistości. Problem jest, moi drodzy, w tym, że większość programów nauczania skupia się na podawaniu gotowych odpowiedzi, a nie na pytaniach. I to jest właśnie główny problem. Najgorsze, moi drodzy, są zadania zamknięte, nie? No. A B C D. Jak będziesz strzelał, moi drodzy, zawsze masz dwóję. <laughs> Źródło, moi drodzy, to Factuno siedem tuno. Badania przeprowadzone przez Instytut Kognitywistyki na Uniwersytecie Stanforda pokazują, że edukacja koncentruje się bardziej na przyswajaniu faktów niż rozwijaniu krytycznego myślenia. Ojej. Fakt. Acht. Równość? Raczej nie. Szkoła, moi drodzy, ma zapewniać równe szanse. Tak mówią, ale jak to wygląda w praktyce? Wielu uczniów pochodzi z różnych środowisk. Nie każdy ma dostęp do podręczników, komputera, dodatkowych zajęć. A właśnie te rzeczy często decydują o sukcesie w szkole. Problem w tym, że system nie uwzględnia tych różnic i każdy jest traktowany tak samo, chociaż nie każdy ma te same możliwości na starcie. Mówiłem, moi drodzy, chyba wam w jakichś tam historiach o szkole, jak ja byłem traktowany w szkole tylko i wyłącznie dlatego, że pochodziłem z patologicznej dzielnicy? No właśnie. Tylko i wyłącznie dlatego. Źródło, proszę bardzo, badania PISA.
Program for International Student Assignment wskazują, że uczniowie z mniej zamożnych rodzin mają gorsze wyniki edukacyjne niż ich rówieśnicy, co prowadzi oczywiście do nierówności w dostępie do edukacji. Fakt dziewiąty. Ranking szkół. <laughs> Haha, to pułapka. O ranking szkół. Wszyscy się tym jarają. Rodzice chcą posłać swoje dzieci do najlepszych szkół. Ale serio, wiecie, że te rankingi bardziej szkodzą niż pomagają? Serio. Dlaczego? Szkoły, które dobrze wypadają, kochani, w rankingach, często skupiają się na wynikach, a nie na rzeczywistym rozwoju uczniów. Zamiast uczyć dla wiedzy, uczą pod testy. A te z dołu listy często mają gorsze warunki, mniejszy budżet, a przez to trudniej jest tam po prostu uczniom się rozwijać. I tak tworzy się zamknięte koło. Źródło? Badania prowadzone w U S A przez N E P C pokazują, że ranking szkół często promują tak naprawdę, moi drodzy, nierówność i zbyt duże skupianie się na wynikach testów zamiast na całościowym rozwoju uczniów. Pamiętam, jak mój kumpel, moi drodzy, chodził do elektronika w Bydgoszczy, mówił: o Boże, przecież to jest najlepsza szkoła. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale tak szczerze, to ja totalnie nie czuję, żeby to była najlepsza szkoła. Po prostu jakoś tam no, wszystkie egzaminy są takie same, nie wiem skąd ta opinia. Fakt dziesiąty. Ty, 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 ty. Czyli, moi drodzy, już ostatni. Edukacja seksualna. Tabu, które nas krzywdzi, kochani. Bardzo nie chcę poruszać tego tematu. Wiecie, że moi drodzy, tak naprawdę, jeżeli o to chodzi, o to tutaj mm, wolę zachować bezpieczną, szarą strefę. Jednak, kochani, podam ten temat. No bo też trzeba, moi drodzy, o nim wspomnieć. Na koniec, kochani, temat, który jest dla wielu bardzo drażliwy. Edukacja seksualna. W wielu szkołach albo jest, albo jej nie ma. Albo jest prowadzona na w sposób totalnie podstawowym poziomie. Problem w tym, że młodzież, kochani, potrzebuje wiedzy, jak bezpiecznie funkcjonować w sferze seksualności. W szkole tego nie ma, więc oczywiście szukają informacji gdzie? W internecie, kochani, gdzie tak naprawdę, moi drodzy, wiecie, że tam mogą się czaić youtuberzy z Pandora Gate'a i oni są chcami gdzieś tam edukować, a to jest bardzo złe. Dla ludzi niezorientowanych, moi drodzy, to oczywiście idole internetowi pisali do młodych dzieci i się chwalili swoimi siuśkami. W internecie, moi drodzy, często można natknąć się na dezinformacje albo po prostu przekłamania, które mogą nie pomóc, a zaszkodzić. Więc, kochani, edukacja seksualna to coś, czego brak realnie krzywdzi. I tutaj, moi drodzy, nie mówię o tym, wiecie, edukacji L G B T i tak dalej, no bo to jest totalny debilizm. Ale bardziej, moi drodzy, na rozwoju własnej świadomości, jeżeli chodzi o małego człowieka, czy nie małego człowieka, że w odpowiednim wieku, tak, w technikum, jak już powiedzmy gdzieś tam jesteśmy prawie pełnoletni, no, to, to wtedy, nie w podstawówkach, nie wciskamy, kochani, tego na siłę, nie, bo tutaj, moi drodzy, mnie prawaki zjedzą. <laughs> I co, jak, czujecie temat? Troszeczkę koparki wam, kochani, opadły? Mam nadzieję, że tak. A wiecie dlaczego? Bo, moi drodzy, jeżeli będziecie coraz bardziej świadomi tego, jak tak naprawdę to powinno wyglądać, a jak wygląda realnie, to może faktycznie wtedy coś się zmieni. Powiedzcie, moi drodzy, mi, czy pamiętacie kiedykolwiek bunt uczniów? No bo wiecie, strajkują nauczyciele, strajkują, kochani, oczywiście, nie wiem, pielęgniarki, taksówkarze, rolnicy, obrzucając budynki rządowe kupą. A uczniowie? Dlaczego my nie strajkujemy? Znaczy wy.
To jest dobre pytanie. Dajcie znać w komentarzach tak naprawdę, co was najbardziej wkurza w szkole. Nie tylko jako uczniowie, ale może też jako rodzice, co? Te beznadziejne wywiadówki czy standardowy tekst. Wy doceniacie tylko to, co złe, a w ogóle nie patrzycie na jasne aspekty ucznia. Dzięki, kochani, za obejrzenie tego materiału. Jak chcecie, możecie poklikać te przyciski na dole, ewentualnie wrzucić pięć złotych, żebym szybciej mógł chodzić. Dobra, misiaczki. Życzę wam super miłego dnia. Pamiętajcie, bądźcie grzeczni i bądź bądź kulturalni. No bo jednak kultura w dzisiejszych czasach, kochani, to jest naprawdę no, materiał deficytowy i waluta deficytowa przede wszystkim. Dlatego życzę wam super miłego dnia, do usłyszenia, buziaczki i całuski. Cześć!